Dwie minuty punktualnie po godzinie ósmej, wtorkowy poranek TOK F M, a jego gościem jest teraz Sebastian Gajewski, wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej Nowa Lewica. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prezydent podpisał projekt swojej inicjatywy ustawodawczej, Godna emerytura, godnie to się nazywa, ale czy faktycznie to jest dobry pomysł, czy jest policzony, czy pomógłby emerytom, szczególnie tym z najniższym świadczeniem? To właśnie chcę o to pana zapytać. Powiedzmy tylko um, króciutko, że chodzi o to, że teraz waloryzacja um, przechodzi um, zawsze w formie procentowej jest dokonywana, a tutaj byłaby także kwotowa. Chodzi o to, żeby ta najniższa emerytura nie była podwyższana o kwotę mniejszą niż sto pięćdziesiąt złotych. Czy generalnie panu idea się podoba?
Czy no, po pierwsze pan prezydent oczywiście ma prawo wnosić inicjatywy ustawodawcze, to jest jego prawo, jego konstytucyjna kompetencja. Natomiast pierwsza i fundamentalna sprawa to to, że rząd nie jest od realizacji zobowiązań wyborczych pana prezydenta. Jeżeli pan prezydent podpisuje inicjatywę ustawodawczą, podpisuje projekt ustawy, no to jeśli chce zrealizować swoje zobowiązania, to powinien mieć większość parlamentarną w Sejmie i w Senacie za tym rozwiązaniem. Natomiast na pewno nie będzie to większość tworzona przez koalicję piętnastego października.
Albo przynajmniej może zacząć negocjacje z obecną większością.
Mam, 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 wraże, mam wrażenie, że po obu stronach nie ma szczególnej potrzeby prowadzenia takich negocjacji, natomiast to, co jest fundamentalne, my jako, jako koalicja piętnastego października nie jesteśmy od zapewniania większości dla pomysłów pana prezydenta. Uwaga ogólna dotycząca wszystkich inicjatyw ustawodawczych kierowanych przez głowę państwa.
Mhm.
Druga
Czyli tę formułkę możemy powtarzać przy każdej inicjatywie pana prezydenta.
Dokładnie, dokładnie tak, bo pan prezydent w kampanii wyborczej składał bardzo liczne zobowiąz- zobowiązania. Mówił na przykład, że w ciągu stu dni, stu dni w jego prezydentury rachunki w Polsce spadną za energię elektryczną bardzo mocno. Chyba te sto dni mija w tym tygodniu albo w przyszłym, także ja czekam na ten spadek. Mówię o, o tym dlatego, że nie chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, w której pan prezydent będzie zrzucał swoje niepowodzenia i brak sprawczości na koalicję rządzącą, bo koalicja rządząca nie jest od realizacji pomysłów pana prezydenta. I to jest uwaga generalna, ogólna. Jeżeli chodzi o waloryzację.
Mhm. O treść i pomysł.
Dzisiaj mamy dzisiaj ustawę o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i to nie, nie jest rozwiązanie, które obowiązuje od dzisiaj, od wczoraj, tylko od kilkunastu lat. Mówi wyraźnie, że wskaźnik waloryzacji jest uzależniony od po pierwsze elementu cenowego, to znaczy od wysokości inflacji. To może być inflacja ogólna lub inflacja emerycka, w zależności od tego, która była wyższa w poprzednim roku, tak żeby wskaźnik był bardziej korzystny dla emerytów i rencistów. I drugi element to jest element płacowy, to znaczy co najmniej dwadzieścia procent realnego wzrostu płac w poprzednim roku. To jest minimum dwadzieścia procent, może być więcej. Wskaźnik waloryzacji, sama waloryzacja służy dwóm rzeczom.
Mhm.
Po pierwsze służy zapewnieniu siły nabywczej emerytur i rent i temu służy ten element cenowy.
Oraz z drugiej strony zapewnienie udziału, zapewnienie udziału emerytów i rencistów we wzroście dochodu narodowego, we wzroście zamożności, stąd element płacowy. My uważamy, że w tej sytuacji gospodarczej, w której się dzisiaj znajdujemy, ten wskaźnik ustawowy pełni, spełnia swoją rolę, to znaczy umożliwia zachowanie siły nabywczej emerytur oraz rent, a także zapewnienie pewnego udziału emerytów i rencistów we wzroście naszej zamożności. Pan prezydent swoim projektem, proponując waloryzację kwotową, mam wrażenie, usiłuje z, w sposób spóźniony rozwiązywać problemy, z którym nie poradziło sobie jego środowisko polityczne, to znaczy Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica. Bo chcę przypomnieć, że za czasów Prawa i Sprawiedliwości inflacja drenowała portfele emerytów i rencistów nie tylko z roku na rok, ale z miesiąca na miesiąc.
Mhm.
I jeżeli zobaczymy sobie na skumulowane wzrosty cen żywności lata dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy czterdzieści cztery procent, skumulowane wzrosty cen mieszkania i energii, utrzymania domów sześćdziesiąt jeden procent, to rzeczywiście nie dziwię się, że pan prezydent ma swoistą pisowską postinflacyjną traumę, dlatego że skumulowana wartość waloryzacji za tamte czasy to jest, to jest trzydzieści dwa procent.
To ciekawe sformułowanie, przyznam, ale przyzna pan też, ja rozumiem, że chce pan powiedzieć, że emerytom e, trudniej żyło się w tamtych czasach niż w teraz, bo inflacja jest, jest poniżej pięciu procent, ale
Czyli tak, bo inflacja wynosiła kilkanaście procent, a w tych obszarach, a w tych obszarach, w, które są najważniejsze dla emerytów, czyli żywność, energia, utrzymanie mieszkań, ta inflacja wynosiła kilkadziesiąt procent i sumarycznie za te ostatnie lata to jest ponad czterdzieści procent, jeżeli chodzi o żywność, sześćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o mieszkania i energię.
mhm. Ale jednocześnie dziś najniższa emerytura to około tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych. To skandalicznie mało, więc może te sto pięćdziesiąt, bo jeżeli teraz procentowo wzrośnie wal- przy waloryzacji, to około sto złotych ta emerytura najniższa. A przy tym projekcie prezydenta byłaby gwarancja, że wzrośnie o sto pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych, mała różnica, ale jednak.
Teraz w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, najniższa emerytura wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych. I to jest prawda, że to jest niewielka kwota. Natomiast pamiętajmy, że w tym systemie emerytalnym, który mamy dzisiaj, czyli w systemie zdefiniowanej składki, wysokość emerytur jest uzależniona wprost od wysokości składek, które zostały zewidencjonowane na koncie ubezpieczonego i na subkoncie. Innymi słowy, ile odprowadziliśmy składek, tyle wyciągniemy po przejściu na emeryturę. Najniższa emerytura przysługuje w tak zwanej kwocie gwarantowanej osobom, które um, pracowały dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat okresów składkowych i e, nieskładkowych, a mimo, mimo tego no, nie udało im się zgromadzić tyle tych składek, żeby wyciągnąć tę minimalną emeryturę. Dzisiaj minimalną emeryturę pobiera około dwieście tysięcy osób. Jest też grupa osób, która pobiera świadczenia e, niższe. Ta propozycja pana prezydenta, ona będzie miała jakiekolwiek znaczenie dla osób, które pobierają emerytury grubo poniżej przeciętnej, bo to do około trzech tysięcy złotych brutto. Ta przeciętna emerytura, która została ogłoszona przez prezesa Z U S w lutym zeszłego roku, to jest ponad trzy tysiące czterysta złotych.
Mhm.
Teraz to jest fakty-, faktycznie to jest, faktycznie to jest więcej.
To może dla tych najuboższych emerytów To byłoby dobre rozwiązanie.
Na pewno każdy z nas chce mieć więcej, każdy z nas chce mieć więcej pieniędzy w portfelu, bez względu na to, czy jest emerytem, rencistą, czy pracownikiem albo przedsiębiorcą. Natomiast waloryzacja to nie jest podwyżka. Waloryzacja to nie jest nagroda. Waloryzacja to jest sposób na utrzymanie siły nabywczej emerytur i rent. Czyli dostajemy świadczenie w wysokości ustalonej po raz pierwszy w decyzji Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a waloryzacja ma doprowadzić do tego, że przez cały okres pobierania emerytury, czyli do końca życia, to będziemy mogli sobie kupić tyle samo towarów, tyle samo usług, ile mogliśmy sobie kupić w punkcie wyjścia.
Czyli chce pan powiedzieć, że prezydent pomylił narzędzia, którymi w tej konkretnej sprawie chciałby pomóc seniorom, emerytom.
Narzę- Pan, prezy- pan, pan prezydent proponuje, żeby minimalna waloryzacja wynosiła sto pięćdziesiąt złotych, czyli żeby w przypadku tych naj, najniższych świadczeń abstrahowała od podstawowych funkcji emerytur waloryzacji, czyli utrzymania siły nabywczej. Tu pan prezydent chce zrobić, mam wrażenie, prezent części, części emerytom, części emerytów. Po drugie, przede wszystkim chce zrobić prezent emerytom z KRUS-u, dlatego że ich wysokość świadczeń jest procentem od tak zwanej emerytury podstawowej, która jest obliczana od emerytury minimalnej, czyli najbardziej na tym skorzystają osoby, które ustalają sobie świadczenia w kasie rolniczego ubezpieczenia społecznego. Wreszcie mam wrażenie, że pan prezydent nie do końca wie, że te zmiany, które proponuje, spowoduje, że mniej osób otrzyma czternastą emeryturę.
Bo?
Dlatego, że czternasta emerytura jest ograniczona wysokością emerytury, którą się otrzymuje, czyli im większa będzie, im większe będą, im większe będą emerytury, większe będą te niższe emerytury, tym te osoby, które dostaną te sto pięćdziesiąt złotych, będą miały mniejszą szansę na czternastą emeryturę.
A, tym mniejsze szanse na czternastkę. Ale wie pan, że to jest też chęć.
Dodatkowo Dodatkowo, tego nie wiem, bo projekt prezydencki nie został jeszcze opublikowany. Mamy jedynie informacyjnie, informacje przedstawione na stronie pana prezydenta.
Mhm.
Nie wiem, czy te sto pięćdziesiąt złotych ma przysługiwać wyłącznie osobom, które mają prawo do emerytury minimalnej, czy na przykład mają przysługiwać osobom, które mają emeryturę niższą niż emerytura minimalna. Na przykład mamy w Polsce dwie emerytury, które są wypłacane po dwa grosze, bo to były osoby, które pracowały jeden dzień w życiu. Pytanie, czy do tych dwóch groszy będziemy dopłacać sto pięćdziesiąt złotych zdaniem pana prezydenta.
sto pięćdziesiąt.
Czekam na te szczegółowe założenia.
Ale wie pan, bo pan mówił o prezentach, które chce dać prezydent. Ja myślę, że Karol Nawrocki chce też dać prezent PiSowi, a spróbować przynajmniej dać taki propagandowy prezent, żeby politycy PiSu mogli mówić o tym projekcie prezydenta, że chcieliby go zrealizować, ale ta władza nie chce tego zrealizować przed wyborami, które już na horyzoncie zaczynają majaczyć. I jak wytłumaczycie wyborcom, także politycy lewicy, że państwa nie stać o te, na te pięćdziesiąt złotych więcej dla tych najniższych, najuboższych emerytur?
Jeszcze raz.
To będzie trudne politycznie do wytłumaczenia.
Waloryzacja, waloryzacja służy do utrzymania siły nabywczej emerytury.
Ja rozumiem pana argumenty, ale emeryci?
Dzisiaj mamy inflację, która prognozowana inflacja na rok przyszły wynosi trzy procent.
Nie wszyscy może.
Za czasów Prawa i Sprawiedliwości inflacja roczna wynosiła kilkanaście procent. Najbardziej ta inflacja uderzała w emerytów i e, rencistów. Rosły niesamowicie ceny żywności, rosły niesamowicie ceny energii, rosły ceny utrzymania mieszkań. W tamtym czasie Prawu i Sprawiedliwości nie udało się skompensować wskaźnikami waloryzacji, innymi rozwiązaniami gwałtownego wzrostu cen i po prostu zjawiska drenowania portfeli emerytów i rencistów.
Mhm.
Więc ja dzisiaj emerytom i rencistom e, mogę powiedzieć, że po pierwsze waloryzacja jest e, zgodnie ze wskaźnikiem ustawowym obowiązującym od lat, to po pierwsze.
Czyli...
Po drugie, zgodnie z naszymi obietnicami inflacja jest rażąco niższa niż w przypadku rządów Prawa i Sprawiedliwości, w związku z czym ich portfele nie będą tak nie będą drenowane z miesiąca na miesiąc wzrostem cen. I przypominam, że waloryzacja to nie jest podwyżka świadczeń, tylko to jest mechanizm, który służy utrzymaniu siły nabywczej emerytur i rent i my to gwarantujemy.
Mhm.
A po piąte, bo pan, przeczytałem na stronie pana prezydenta, że pan prezydent nie zgodzi się na waloryzację dwanaście złotych, dwadzieścia dwa złote czy pięć złotych, to informuję, że ryzyka takiej waloryzacji w tym roku nie ma, bo według prognoz, które mamy, waloryzacja w przypadku emerytury minimalnej, emerytury najniższej wyniesie od dziewięćdziesięciu do stu złotych. Zobaczymy, jaki będzie wskaźnik, bo to zależy od, od danych, które ogłasza G U S na początku roku.
Szykujecie może jakąś kampanię informacyjną, ministerstwo, w związku z propozycją prezydenta, żeby to wszystko wytłumaczyć na jakichś e, przystępnych na przykład slajdach?
E...
Czy, czy, no bo wie pan, politycznie to będzie coraz, to może być grzany temat przez tygodnie, bo projekt wpłynie do Sejmu, będą komisje y, pracować.
Projekt wpłynie do Sejmu. W przypadku tak zwanych pozarządowych projektów ustaw procedura jest następująca. Projekt wpływa do Sejmu, marszałek Sejmu go wysyła do, do rządu.
To znamy, to znamy.
My jako ministerstwo przygotujemy projekt stanowiska rządu, stanowi- rząd przyjmie stanowisko. To jest naturalny, to jest naturalny proces.
Ale raczej negatywne, tak? Wyczuwamy wszyscy chyba.
Rząd i koalicja piętnastego października nie jest od realizacji zobowiązań politycznych Karola Nawrockiego z kampanii wyborczej.
Okej. Pilotaż skróconego czasu pracy. Bardzo zabiega o to Nowa Lewica i szefowa pana resortu, czyli Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, ale politycy Koalicji Obywatelskiej chyba kręcą nosem. Oczywiście pilotaż pilotażem ma przejść przez cały przyszły rok. Czy zostanie wprowadzone te rozwiązania w życie, czy będą obligatoryjne, czy fakultatywne, to wszystko, tego wszystkiego się dowiemy po pilotażu, ale Andrzej Domański, minister finansów, który trzyma kasę, powiedział w TOK F M kilkanaście dni temu, że nie jest zwolennikiem skracania czasu pracy w Polsce. Po prostu.
Pilotaż skróconego czasu pracy służy temu, żeby zgromadzić doświadczenia i dobre praktyki związane ze skracaniem czasu pracy w różnych branżach, w firmach różnej wielkości u różnych pracodawców według różnych modeli, bo to nie tylko trzydzieści pięć godzin, nie tylko cztery dni w tygodniu, ale bardzo różne rozwiązania. Mam nadzieję, że wyniki tego pilotażu, które będą znane w maju dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, przekonają pana ministra Andrzeja Domańskiego, że warto myśleć o skracaniu czasu pracy, w szczególności, że dzisiaj mamy bardzo fajne, dobre doświadczenia, zarówno firm prywatnych, na przykład Herbapol, to jest duża firma produkcyjna, wszyscy ją znamy, ona skróciła czas pracy swoich pracowników.
Tuż przed wyborami.
Mamy też świetne doświadczenia z urzędów, na przykład z Urzędu Miasta we Włocławku, gdzie Krzysztof Kukucki z Lewicy skrócił czas pracy nie tylko w samym urzędzie, ale też we wszystkich samorządowych jednostkach e, organizacyjnych. To naprawdę działa. E, mieszkańcy na tym e, nie cierpią, pracownicy są bardziej zadowoleni, rzadziej chorują e, i mają większą satysfakcję z pracy.
Czyli, czyli sceptykom, niedowiarkom z koalicyjnych partii chce pan powiedzieć, poczekajcie, przekonamy was.
Po to robimy największy na świecie pilotaż skróconego czasu pracy, żeby pokazać, że się da, a także ewentualnie, żeby ustalić, gdzie się nie da, albo gdzie spotykamy się z ograniczeniami, nie, z ograniczeniami i wyzwaniami, jakie one są. Mam nadzieję, że wyniki pilotażu przekonają pana ministra Andrzeja Domańskiego do tego, że warto myśleć o skracaniu czasu pracy.
Jutro rozpoczyna się posiedzenie Sejmu, ostatnie pełne z udziałem Szymona Hołowni w funkcji marszałka Sejmu. Kolejne listopadowe powinno być już e, takie, że dojdzie do przekazania pałeczki, a dokładnie laski marszałkowskiej i fotela i gabinetu szefowi Lewicy Włodzimierzowi Czarzastemu. Czy myśli pan, że ten proces przebiegnie bez problemu, gładko, aksamitnie, nie będzie rewolucji, nie będzie puczu, nie będzie zamachu na ten urząd?
Nie spodziewam się, żeby ten proces napotykał jakiekolwiek trudności. Mamy umowę koalicyjną, która stanowi wyraźnie, kto w drugiej części tej kadencji Sejmu jest marszałkiem Sejmu. Jest tam z imienia i nazwiska spisany Włodzimierz Czarzasty. Po drugie, mamy wyraźne deklarację Szymona Hołowni, że rezygnuje, z jaką datą, w jakim trybie. Włodzimierz Czarzasty razem ze swoim zespołem w Sejmie przygotowuje się do objęcia funkcji marszałka Marszałka, Sej- marszałka Sejmu.
I do przeprowadzki o kilka gabinetów.
No, ta przeprowadzka jest czymś naturalnym, ale to rzeczywiście nie jest daleko, bo na tym samym korytarzu.
Ale nie obawia się pan o losy tego głosowania, bo byli politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Agnieszka Buczyńska na przykład, która mówiła, nie zagłosuje za Czarzastym, ponoć w P S L-u także są wątpliwości. PiS to zaczyna podgrzewać, rozmawiać o tym w sejmowych kuluarach. Czy wynik głosowania jest przesądzony, czy jest niepewny? Ostatnie zdanie.
W mojej ocenie wynik jest przesądzony, dlatego że nikt nie podjął z naszych koalicjantów próby renegocjacji umowy koalicyjnej, w związku z czym wszyscy jesteśmy jako formacje, posłowie, senatorowie, ministrowie umową koalicyjną e, związani. E, uważam, że każdy z partnerów tej umowy dotrzyma. Będzie dobrze.
Sebastian Gajewski, wiceminister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, Nowa Lewica. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.